Jesteśmy z zespołu szkół w Marzeninie. Nazywamy się Gracjan.
Kamil.
Gabrysia. Małgorzata. Wiktoria. Martyna.
Ja jestem sołtysem wsi Marzenin, drugiej co do wielkości wsi w gminie Sędziejowice. Nazywam się Elżbieta Sagan, jestem sołtysem drugą kadencję. Fundusz sołecki na dwa tysiące piętnasty rok był całkowicie przeznaczony na zadaszenie sceny na boisku międzyszkolnym. Ponieważ suma, którą przeznaczyliśmy dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset, nie będzie zrealizowana w tym roku, więc musi być zmieniona ustawa. Teraz dzisiaj mamy fundusz, zebranie z mieszkańcami na temat funduszu na dwa tysiące szesnasty rok. Dzisiaj to będą dyskusje mieszkańców, na co chcą przeznaczyć te pieniądze. W tamtym roku było na zadaszenie sceny boiska na boisku szkolnym. Boisko szkolne będzie dla dzieci, dla mieszkańców, na wszelkie imprezy, które się odbywają na terenie naszego, naszej wsi, jak dożynki, szkolne imprezy i ze względu na y, pogodę to zadaszenie będzie miało swoją funkcję. Mamy najładniejsze boisko szkolne w całej gminie. Nie ma drugiego takiego. Jesteśmy po zebraniu w Wiejskim Funduszu Sołeckiego. Pieniądze, które żeśmy przeznaczyli na odwodnienie Centrum Marzenina w kwocie piętnastu tysięcy za rok dwa tysiące piętnasty i na rozwój boiska szkolnego dla szkoły Zespołu Szkół w Marzeninie siedem tysięcy dziewięćset. To jest do dyspozycji dyrektora.